Kompleks stawów rybnych w okolicach Milicza. Opowiadając o nim, nie sposób uniknąć powtarzania przedrostka naj. Leżący tu Park Krajobrazowy Doliny Baryczy jest największym parkiem krajobrazowym w Polsce. Rezerwat, który chroni przyrodę stawów, to największy ornitologiczny rezerwat wodny. Wreszcie sama powierzchnia 8000 hektarów jest największym skupieniem takich zbiorników, jakie można zobaczyć w środkowej Europie. Kilka lat temu utworzono tu jedną z największych w Polsce ostoi sieci Natura 2000.
Legenda właściwie mówi o tym, że hodowlę rozpoczęli cystersi jeszcze w średniowieczu. Natomiast jest kilka elementów, które się złożyły na to, że tych stawów tak wiele tutaj powstało. Przede wszystkim ukształtowanie Doliny Baryczy, rzeki, która płynie bardzo wolno, ma bardzo niski spadek, meandruje i było bardzo łatwo, przedzielając kolejne koryta, spiętrzać wodę. A z drugiej strony jest to obszar Dolina Baryczy, Dolny Śląsk, obszar występowania rudy darniowej, która była bardzo mocno eksploatowana między innymi w średniowieczu. I przy wydobywaniu tej rudy powstawały zagłębienia ziemi wypełniające się później wodą i też powstawały tak stawy.
Jeszcze jedna rzecz zdecydowanie wyróżnia Milicz na tle innych gmin. Tu nie ma stereotypowej linii frontu dzielącej ekologów i władze. Samorządowcy pamiętają o przyrodzie, a przyrodnicy o lokalnej społeczności.
To, że na terenie Doliny Baryczy mamy jeden z największych obszarów w Polsce Natury 2000, jest naszym wyróżnikiem i jest to coś, na czym budujemy potencjał tego obszaru.
Dziś wszyscy już mają świadomość, że sama gospodarka rybacka musi współgrać z ochroną przyrody.
Zaczęliśmy myśleć po prostu jako przyrodnicy, ekolodzy, jak można te korzyści, jak właściwie sprawić, żeby ta przyroda była korzyścią dla tych mieszkańców, żeby mogli zacząć zarabiać.
Skąd tak dobry klimat? Część tajemnicy zapewne tkwi w samych stawach. Są tu od kilkuset lat. Na tyle wrosły w krajobraz, że wielkie stada ptaków uwzględniają je w czasie wiosennych i jesiennych wędrówek. Historia pokazuje, że na przestrzeni dziejów tworzenie takich zbiorników było jedną z niewielu form działalności człowieka, która nie degradowała środowiska, ale wręcz przeciwnie, prowadziła do wzrostu bioróżnorodności. Tak jest i dzisiaj. Stawy nie mogą istnieć bez ingerencji człowieka. Gdyby zaniechano hodowli, uległyby wypłyceniu, zarosły i zniknęły. Praca rybaków tworzy miejsca do życia, żerowania i odpoczynku dla 270 gatunków ptaków. To prawie 2/3 całej polskiej ornitofauny. Kiedy ornitolodzy zebrali dane o najważniejszych ptasich ostojach w Polsce, okazało się, że ponad 1/3 terenów istotnych dla ptaków wodno-błotnych to właśnie kompleksy stawów rybnych.
Jest to jeden z trzech największych stawów w Dolinie Baryczy. Ten ma staw powierzchnię 300 hektarów, około 3 km kwadratowych. W tej chwili rozpoczyna się wypuszczanie wody ze stawów jako przygotowanie do odłowów ryb. Na tym korzystają ptaki, ponieważ odsłaniają się płycizny, tak zwane łachy, piaszczyste lub błotniste, gromadzą ogromne ilości ptaków. Najwięcej widzimy daleko w tle mewy śmieszek. Jest to, sądzę, szacując z grubsza, w tej chwili zerwało się stado około 2000.
Specyfika stawów polega również na tym, że wiosną i jesienią, gdy woda w części zbiorników jest opuszczana, odsłaniają się płycizny i połacie błotnistego dna. To wymarzone żerowisko dla wielu gatunków. Prowadzenie hodowli ryb powoduje, że w kompleksie stawów zawsze są zbiorniki napełnione, spuszczone i te, gdzie woda właśnie opada bądź się podnosi. Stół zawsze jest zastawiony świeżymi przysmakami. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Pożywi się orzeł bielik i maleńka sieweczka.
Utrzymanie gospodarki rybackiej warunkuje zachowanie przyrodniczego bogactwa. Kiedy nad Baryczą powstały ostoje sieci Natura 2000, ta zależność przekształciła się w relację zwrotną. Stawy muszą istnieć, bo Unia Europejska chroni tu ptaki. W tej sytuacji dobra współpraca wszystkich zainteresowanych jest rzeczą naturalną. Platformą współdziałania samorządowców, przedsiębiorców i ekologów stało się Stowarzyszenie Partnerstwo dla Doliny Baryczy.
Dzięki temu, że spotykamy się wspólnie razem, planujemy dokumenty strategiczne, jako stowarzyszenie możemy starać się o pozyskanie środków na realizację tych strategii, czyli środków, po której później i gminy, i organizacje, i przedsiębiorcy mogą w ramach organizowanych przez nas konkursów starać się i wspólnie z przyjętymi w strategii założeniami te strategiczne nasze plany realizować.
Jedno z najpilniejszych zadań to doprowadzenie do uruchomienia dopłat dla hodowców ryb, podobnych do tych, jakie uzyskują rolnicy. Potrzebę takiego rozwiązania widać zwłaszcza na stawach objętych formami ochrony przyrody. Nie oszukujmy się, rybaków nie cieszy widok setek kilogramów ryb znikających w żołądkach czapli, kormoranów, rybitw i perkozów, ani łabędzi, wyjadających ziarno przeznaczone dla karpi.
Objęcie tego terenu Natura 2000 to była konieczność, prawda? I my nie jesteśmy przeciwni, wręcz odwrotnie, cieszymy się, bo to nas jakoś nobilituje w oczach innych producentów, ale uważamy, że w ślad za tym, że jest to mimo wszystko pewne ograniczenie swobód rybackich, powinny być w ślad za tym pewne jakieś dotacje.
Drugi kierunek działania Stowarzyszenia Partnerstwo dla Doliny Baryczy to rozwój kwalifikowanej turystyki nastawionej na poznawanie przyrody. Dzięki stowarzyszeniu wszyscy potencjalni przedsiębiorcy tej branży mogą zdobyć niezwykle ważną w dzisiejszych czasach umiejętność pisania wniosków o unijne dotacje.
Staramy się uczyć i przekonywać ludzi, że można pozyskać środki i staramy się im pomóc w przygotowaniu tych wniosków. Nie robimy tego za nich, bo interesuje nas przede wszystkim progres, żeby ludzie nauczyli się pozyskiwać te środki z różnych źródeł, ale przede wszystkim, żeby robili to w sposób świadomy i najważniejsze jest dla nas zachowanie tego kierunku, czyli to nie jest tak, że organizując konkursy chcemy dofinansować wszystko i wszystkie pomysły, tylko są one ukierunkowane zgodnie z założeniami strategii i z zaplanowanymi celami.
Parę lat temu to trochę się o turystyce mówiło, a ta turystyka nie była za bardzo rozwinięta. Brakowało przede wszystkim infrastruktury turystycznej. No i także ludzi zajmujących się chociażby właśnie turystyką, czy przewodnictwem, czy wypożyczaniem kajaków, brakowało instruktorów jazdy konnej. W ciągu kilku lat wszystko to naprawdę poszło bardzo dynamicznie do przodu. Także, a właściwie także przede wszystkim dzięki organizacjom pozarządowym i także dzięki możliwości pozyskania środków europejskich. Popularność czy rozpoznawalność Doliny Baryczy w kraju, a zwłaszcza na Dolnym Śląsku, bardzo wzrosła i tych turystów z roku na rok jest coraz więcej. Mamy i szlaki kajakowe, i szlaki konne, szlaki piesze i szlaki rowerowe. Rozwija się to w dobrym kierunku i liczę, że to po prostu będzie przynosiło efekty. Ja się tym zajmuję, staram się z tego wyżyć i póki co jestem zadowolony. No, widzimy tutaj koniki polskie, czyli ostatnie dzikie konie żyjące w Europie. Czasami błędnie nazywane tarpanami, ale nie są to tarpany, tylko można powiedzieć najbardziej spokrewnione z tarpanami, potomkowie tych ostatnich prawdziwych koni, które kiedyś sobie żyły w Europie na terenach i Polski, i Litwy. I co jest fajne w tej rasie? No przede wszystkim to, że to są ostatnie dzikie konie, czyli można ich porównać do mustangów żyjących w Ameryce. Konie są bardzo odporne, mało wymagające, nie wymagają takiej pielęgnacji, troski, karmienia. Mówi się o nich, że są żywymi kosiarkami. I chociażby tak jak u nas na rezerwacie Ostoja Konika Polskiego, czy tak jak na bagnach biebrzańskich, używa się takich dziko żyjących, wypuszczanych w naturze stad po to, żeby wygryzały zarastające bagna. I one sobie świetnie radzą.